Witaj, jestem mister Lokalo i już za chwilę opowiem Ci, jak łatwo i przyjemnie znaleźć nocleg na lokalo kropka p l. Zacznijmy od początku. Wpisz w wyszukiwarkę miejsce, które chcesz odwiedzić. Następnie podaj datę pobytu i znajdź dostępne oferty w serwisie. Zapoznaj się z nimi dobrze. Wybierz tę, która najbardziej Ci odpowiada. Zwróć uwagę na liczbę opinii i gwiazdek. To dzięki nim szybciej znajdziesz najbardziej wiarygodną ofertę. Następnie skontaktuj się z właścicielem i ustal szczegóły pobytu. W lokalo kropka p l zrobisz to łatwo i przyjemnie, dzwoniąc na numer telefonu podany w ofercie lub korzystając z prostego zapytania rezerwacyjnego. Pamiętaj, że tylko skorzystanie z zapytania rezerwacyjnego daje Ci stuprocentową gwarancję na potwierdzenie rezerwacji. Jeśli zaakceptuje je gospodarz, będziesz mógł od razu zapłacić za nocleg. Najlepiej zrób to szybko. Zyskujesz wtedy pewność, że żaden inny gość nie zajmie terminu, którym jesteś zainteresowany. Dzięki mechanizmom znanym z Allegro za dokonaną rezerwację zapłacisz wygodnie i bezpiecznie. Transakcje w lokalo kropka p l objęte są programem ochrony kupujących. Dzięki temu masz zawsze pewność, że Twoje wpłaty są w stu procentach bezpieczne. Po opłaceniu noclegu Twoja wpłata zostanie zaksięgowana. Następnie otrzymasz informację o prawidłowej rezerwacji. Potem możesz już tylko spokojnie szykować się do wyjazdu. Szanujemy Twoje zdanie. Dlatego po skorzystaniu z oferty wyślemy do Ciebie formularz oceny gospodarza. Dodaj swoją opinię. Dbaj razem z nami o najwyższy poziom usług w lokalo kropka p l. Teraz już wiesz, jak szybko i przyjemnie znaleźć nocleg na lokalo kropka p l. Pozostaje mi jedynie życzyć samych udanych rezerwacji i wspaniałych podróży.